A czy kobiety jeszcze y, kręcą samce alfa?
No jasne, że tak. No jasne, że kręcą. No jak najbardziej.
No.
Tylko nie wszystkie. To znowu jest, wiesz, jak my, jak my zadamy pytanie tak, kobiety chcą samców alfa, no to odpowiem ci, że niektóre chcą.
Mhm.
Jak mnie zapytasz, jaki to jest procent, <clears throat> to ci odpowiem, zależy w jakim środowisku.
Hmm.
Aha.
Okej, ale co do zasady jak najbardziej. Są takie, które chcą i są takie, które nie chcą.
Ale to rozwiń temat, proszę.
No to jest bardzo skomplikowane zjawisko wbrew pozorom, dlatego że, tak jak powiedziałem wcześniej, jedną z takich najbardziej mm, atrakcyjnych dla kobiet mm, męskich cech jest zasobność właśnie.
Mhm.
I ta zasobność, jeszcze raz to powiem, ona jest rozumiana w bardzo szeroki sposób. To nie chodzi tylko o dobra materialne, ale to twoi, chodzi o twoje kompetencje, poczucie humoru, no bardzo różne cechy twojej osobowości na przykład.
Mhm.
Ale teraz jest tak, że jeżeli mamy jakieś spektrum tych, tej zasobności i mamy kobietę, która na to patrzy, no to każda kobieta będzie w tym poszukiwała odpowiedzi na trochę różne swoje potrzeby.
Mhm. Mhm.
Teraz jest tak, że my dalej funkcjonujemy w patriarchalnym społeczeństwie. Tu się niewiele zmieniło na dobrą sprawę, gdzie właśnie samiec alfa, czyli mężczyzna w ogóle, jest rozumiany jako ten ktoś, o czym sobie rozmawialiśmy chwilę temu, co się działo jak dwadzieścia trzydzieści lat temu, dwudziestoośmiolatek miał dwójkę dzieci, to w dalszym ciągu społecznie my oczekujemy od mężczyzn, że to oni będą dawać radę.
Mhm.
A to z kolei oznacza, że gdzieś w kobiecej psychice dalej funkcjonują takie stereotypy. Jeszcze raz to podkreślę, nie u wszystkich kobiet tak jest, ale mówimy o pewnej, o pewnej, pewnym takim ogólnym obrazie.
Tak.
Wiesz, tej księżniczki, która siedzi na wieży i tego Shreka, który idzie to, tego smoka pokonać, prawda? I on teraz będą, będzie jej gwarantował różne rzeczy.
Mhm.
Więc jak najbardziej, dopóki mamy, że tak powiem, uspójnione te stereotypy w obu płciach, no to te osoby, które w oparciu o te stereotypy funkcjonują, no to będą się dobierały w, w takich kontekstach.
Mhm.
Nie wszystkie kobiety chcą mieć samców alfa, poza tym też ich nie ma aż tak dużo, więc kobiety też o nich rywalizują najzwyczajniej w świecie.